Dobry wieczór. Zapraszam Was dzisiaj na live, który poprowadzę z Anią Kłapkowską. Jestem trochę w stresie, bo już dawno nie było mnie na live'ie. Zaraz wyślę zaproszenie do Ani. Poprowadzimy dzisiaj właśnie we dwie tego live'a, żeby zaprosić Was na wyzwanie. Chcę Wam też opowiedzieć, czym ten projekt, po co warto go zrobić i jakie są właśnie nasze doświadczenia z tym programem. Ja już teraz wysłałam zaproszenie do Ani. Okej. Chyba Ania do nas dołącza. Cześć, Aniu.
Cześć.
Cześć. Ty też cała w stresie, to wiem. Ja już powiedziałam, że jesteśmy, dawno nas nie było na live, więc wybaczcie, jak się potkniemy. Jesteśmy po prostu odzwyczajone troszeczkę. <laughs> Jak już powiedziałam, no właśnie, chciałabym właśnie, Aniu, żebyśmy we dwie tutaj zachęciły naszych obserwujących do tego, żeby zrobić razem z nami wyzwanie z programem C9, który tutaj właśnie mam za sobą, a który rusza 12 października.
Dokładnie, trochę czasu minęło.
O. <laughs> I my, słuchajcie, na Facebooku specjalnie dla osób, które z nami w ten program wskoczą, zrobiłyśmy grupę, która to grupa będzie służyła do tego, żeby Was wspierać, żeby Wam doradzić, żeby Was też przeprowadzić przez ten program, żebyście go zrobiły prawidłowo i żebyście nie mieli kłopotu właśnie z tym właśnie, jak krok po kroku ten program przeprowadzić prawidłowo. Dla osób, które nas nie znają, nazywam się Ewa Kucharska, bo ja się w ogóle nie przedstawiłam. Z wykształcenia jestem pielęgniarką od 24 lat, a jeśli chodzi o produkty Forever, znam je już od bardzo dawna. Natomiast jeśli chodzi o ten program C9, to ja go poznałam no, 2,5 roku temu, prawie właśnie 3 lata temu. I w związku z tym programem też opowiem właśnie o moich doświadczeniach, o tym, co u mnie się zmieniło, jeśli chodzi o ten program C9 w zdrowiu. I teraz chciałabym, Aniu, żebyś ty się też przedstawiła, powiedziała troszeczkę o sobie.
Cześć, witam Was serdecznie, nazywam się Ania Kłapkowska. Na co dzień jestem pracownikiem etatowym, współpracuję z branżą medyczną, aczkolwiek wykształcenia medycznego nie posiadam. Natomiast moje spotkanie i moja przygoda z produktami firmy Forever zaczęła się praktycznie 3 lata temu, bo z końcem października rozpoczęłam swój pierwszy program właśnie odżywczo-oczyszczający program C9. I od tego zaczęła się moja przygoda i zmiana mojego życia, tak po prostu.
Mhm.
A powiedz, Aniu, co dokładnie w ogóle, jak było przed programem C9 u Ciebie i co się zmieniło po tym programie? Bo tu są zawsze bardzo duże zmiany. Jeśli nie bardzo duże zmiany, to zawsze jest poprawa samopoczucia, ale u Ciebie to była normalnie rewolucja, <laughs> z tego, co opowiadasz.
Dokładnie. <laughs> Tak, moje życie wywróciło się dokładnie o 180 stopni po zastosowaniu programu i serii tych programów, tak? Bo generalnie program jest dedykowany osobom zdrowym, czyli wiadomo, są pewne schorzenia, gdzie ma to pomóc, wspomóc proces leczenia, ale to jest proces, tak?
Mhm.
I tu nie chciałabym nikomu powiedzieć, że po jednym programie takim 9-dniowym od razu zadziała się rewolucja, bo to tak nie nastąpiło, aczkolwiek pewne rzeczy, o których nawet nie liczyłam, jak najbardziej pojawiły się w taki znaczący, widoczny sposób. Moja przygoda z C9 rozpoczęła się od rozmowy z koleżanką, z którą współpracowałam. Ona, znając mnie i widząc moje zmagania, głównie ze strony układu pokarmowego, zostało zdiagnozowane u mnie SIBO, GERD, stany zapalne, ogólne stany zapalne organizmu, które często po prostu się pojawiały. Tych rzeczy można wymieniać i wymieniać, różnych schorzeń, które mi doskwierały bardzo mocno.
Mhm.
To jest nie do opisania i za mało czasu na ten live, <laughs> żeby to wszystko pomieścić.
No właśnie.
Tak dużo się zmieniło w moim życiu, tak? Zacznę od takich najbardziej widocznych i spektakularnych efektów, jakie były. To przede wszystkim właśnie ze względu na SIBO, IBS tutaj głównym problemem były wzdęcia, była nietolerancja pokarmowa wielu, wielu produktów. Tu również pojawiały się zaburzenia, tak, pod tytułem naprzemienne biegunki z zaparciami, wzdęcia, silne skurcze brzucha, bóle brzucha, do tego stopnia, że w pewnym momencie leczenie moje, bo ja od wielu lat się leczyłam na te różne dolegliwości, w pewnym momencie doszło do tego etapu, że byłam tak nafaszerowana lekami, czyli począwszy na czczo rano przed śniadaniem, później kolejne tabletki, żeby móc zjeść śniadanie.
Mhm.
Zjadłam śniadanie, po śniadaniu następne leki. Przed każdym posiłkiem, do posiłku i po posiłku były ciągle stosowane leki. One fakt działały w sensie takim, że te dolegliwości nie były mocne, ale to trwało 2-3 miesiące, po czym mój organizm bardzo szybko się przystosowywał do tego procesu leczenia i po tych 3 miesiącach tak naprawdę objawy wracały ze zdwojoną siłą.
Mhm.
A więc tego było bardzo dużo. Doszło do sytuacji takiej, gdzie ja jadłam 5, góra 6 produktów, łącznie wszystkiego, to co można było zrobić, a i tak kończyło się to na przykład wymiotami, tak, po zjedzonym posiłku, pomimo stosowanego leczenia, więc generalnie lekarze już rozkładali ręce i no, pozostało mi jedyne co z ich punktu, no to właśnie naprzemienne zamienianie leku, a więc 2 miesiące, 3 miesiące stosowane danej kuracji i następna zmiana, tak, i ciągła ta zmiana, która nie dawała już później efektu.
Mhm.
Mam porównanie dla siebie to, co było przed programem C9, a to, co jest teraz już jakby po moich 7 przejściach, 7 programach, które zrealizowałam w ciągu tych 3 lat. To jest spora ilość, ale w takim intensywnym na początku okresie, bo wykonywałam go program, 3 miesiące przerwy, program, 3 miesiące przerwy. I tak zrobiłam 3 programy, jeden po drugim, tak? Czyli generalnie w krótkim odstępie czasowym.
Mhm.
Przede wszystkim, co mi to dało? Pozbyłam się kamicy nerkowej. Nagle się okazało, że nie mam kolki nerkowej, nie mam żadnych innych stanów zapalnych układu moczowego, które były bardzo często powikłaniem. Nie mam. Robię badania USG, robię badania kontrolne, wizyty u lekarza specjalisty i jest wszystko dobrze.
Mhm.
Kolejnym takim niesamowitym efektem, o którym nawet nie myślałam, że mi pomoże, to są bóle migrenowe głowy. Ja miałam bardzo silne bóle migrenowe głowy, one były 2-3 razy w miesiącu, trwały przez kilka dni, do tego stopnia, że no nieczęsto się zdarzało, że jednak pogotowie musiało przyjechać, zaaplikować konkretny lek dożylnie, żebym w ogóle mogła w jakikolwiek sposób funkcjonować, już pomijając fakt takie normalne funkcjonowanie w życiu codziennym, no i oczywiście jest praca, tak, do której trzeba dojechać, trzeba funkcjonować, trzeba pracować. Więc nagle się okazało, że po pierwszym już programie C9 ja nie mam bólu głowy. <laughs> Więc to był taki szok, taki zupełnie nie z tej działki, na której się spodziewałam, tak? To było coś takiego innego.
Mhm.
Kolejnym problemem, takim moim widocznym po tych 3 latach, to są też zaburzenia snu. Ja mam zaburzenia snu. Polegają one na tym, że po prostu przychodzi okres wiosenny czy też jesienny i śpię po 2-3 godziny dziennie i mimo tego, że wcześniej stosowałam leki zalecane przez neurologa, to były silne leki, które miały powodować to, że będę miała jednak ten sen bardziej taki wydajny, efektywny, no to znowu się okazało, że to jednak nie działa i była ciągła taka walka z wiatrakami, te zaburzenia snu utrzymywały się nawet do 2 miesięcy, więc już na koniec chodziłam jak zombie i reagowałam jak zombie. Dzisiaj tego nie ma.
I tak jak mówisz, kolejne leki.
Kolejne leki, tak. Więc na dzień dzisiejszy, owszem, dalej mam te zaburzenia, ale one trwają dosłownie kilka nocy i organizm jakby sam próbuje sobie z tym wszystkim pomóc, tak? Więc to działa bardzo fajnie. Nie wiem, no kolejną taką rzeczą, taką rewelacją, którą ja zauważyłam, to był wyjazd mój zagraniczny. Pojechaliśmy z rodziną do Włoch przed programem C9, przed w ogóle pierwszym moim styknięciem się z firmą Forever i jej produktami. Więc ten wyjazd do Włoch oczywiście po trzecim dniu, wyjechaliśmy na tydzień, po trzecim dniu już ludzie tak z wycieczki, z takiej grupy zorganizowanej zaczęli tak dziwnie na mnie patrzeć i się podpytywać, to który to miesiąc, kiedy rozwiązanie, bo generalnie no niestety mój brzuch przestał radzić sobie z innym jedzeniem niż to, co ja na co dzień stosowałam, tak?
Mhm.
Odżywiałam się głównie sałatą. No, wielkiego wyboru nie miałam, więc <laughs> było ciężko. No i pobyt w Włoszech, nie przemyślałam tego w ogóle, więc ten pobyt we Włoszech mocno dał mi popalić, tak, na zasadzie takiej, że nie czułam ani frajdy, ani przyjemności z próbowania, z tych smaków, z kuchni włoskiej, z kultury włoskiej.
Straszne. Mhm.
W ogóle wycieczka była dla mnie no, obciążająca dość mocno.
Mhm.
Tak? I mam porównanie. Teraz w czerwcu wybraliśmy się z mężem w podróż poślubną do Turcji. Spędziliśmy tam kilka cudownych dni i jakież było moje olśnienie na koniec wyjazdu, gdzie ej, ale wszystko było dobrze. Ja nie miałam żadnej porówki żołądkowej.
Takie porównanie, no nie, do tamtego, co było. Mhm.
Dokładnie. I to wiecie, to ja po prostu nie oszczędzałam się w żaden sposób. Próbowałam każdego dnia inny smak, inną potrawę. W ciągu dnia było przeróżnie. No, starałam się jak najwięcej skorzystać z tego wyjazdu, poznać te ich smaki, poznać ich kuchnię. Słuchajcie, było po prostu fantastycznie. Nie było żadnych dolegliwości, żadnych dziwnych akcji. No, wyjazd po prostu super komfortowo, bez żadnych dziwnych i niepokojących objawów, tak? I obyło się bez przymusowej wizyty tam u lekarza, w przeciwieństwie do tej wycieczki z Włoch, gdzie tam skończyło się konsultacją lekarską w moim przypadku.
Mhm. Mhm.
Tak więc
No to twoja historia jest naprawdę obfita, jeśli chodzi o to, w czym ci ten program pomógł. <laughs> Moja przy tobie jest skromna bardzo.
O, mam jeszcze kilka rzeczy, które się tutaj powielą, więc tu oczywiście mam na myśli też Hashimoto, z którego wyszłam, insulinooporność, hipoglikemia reaktywna, którą również sobie bardzo ładnie wyprowadziłam. To, co dla mnie jest najważniejsze, to to, że ja na dzień dzisiejszy jestem bez leków na choroby przewlekłe, tak? Czyli kamica nerkowa, nie biorę nic, hipoglikemia, insulinooporność, nie stosuję leków. Hashimoto, zeszłam z Euthyroxu całkowicie. Ja nie biorę leków na co dzień. Owszem, jak się pojawią jakieś stany zapalne, no bo to jednak specyfika mojego układu, to faktycznie leczenie jest wdrożone, ale to, co jest najważniejsze, to proces powrotu do zdrowia, czyli ten okres samego leczenia odbywa się w dniach, a nie w miesiącach. I to myślę, że jest no, najlepsze, co może być w moim przypadku.
No właśnie.
I to tylko program C9. <laughs>
No właśnie. Słuchajcie, ja też właśnie jestem Hashimotką. Moje Hashimoto zostało zdiagnozowane w 2008 roku. I też ten program, właśnie kiedy odkryłam ten program, tak jak ty, Aniu, mówiłaś, że zrobiłaś go co 3 miesiące, bo to jest taki minimalny okres, odstęp między jednym programem a drugim, kiedy można go zrobić. I ja zrobiłam ten program właśnie pierwszy w styczniu 2022. I kolejny zrobiłam za 3 miesiące. I po tym czasie okazało się, po konsultacji z endokrynologiem, że ja właściwie nie muszę już brać Euthyroxu, bo mój organizm bardzo dobrze sobie radzi z funkcjonowaniem, mimo że moja tarczyca przez te wszystkie lata no, skurczyła się o połowę. Niestety moje przeciwciała działające przeciwko tej tarczycy zjadły ją. Ale mimo to od tamtego czasu, kiedy zrobiłam te 2 programy, czyli to w zasadzie będzie już 2 lata, kiedy ja jestem bez Euthyroxu i regularnie robię właśnie te badania tarczycowe, żeby sprawdzić, jak ona się czuje i czy właśnie czy ta tarczyca dobrze działa. Więc wszystkie badania z krwi są na bardzo dobrych poziomach. Jeśli chodzi o USG, to właśnie doktor, który <laughs> robił mi to USG, po roku od zrobienia tych programów oczyszczających, zapytał, czy ja na pewno mam Hashimoto, czy to rozpoznanie było jakieś pomyłkowo zrobione, bo tarczyca właściwie wygląda dobrze, nie ma tam jakichś takich niejednorodności czy jakiegoś stanu zapalnego gdzieś widocznego wyraźnie na USG, więc ona zaczęła dobrze bardzo funkcjonować. A wszystko, słuchajcie, dzieje się przez to, że ten program jako jedyny, który właściwie możecie kupić na rynku i zrobić, opiera się na aloesie. Aloes jest taką rośliną, która nam właśnie oczyszcza organizm, oczyszcza nam jelita, a oczyszczone jelita zaczynają lepiej funkcjonować, uszczelniają nam się kosmki jelitowe, znaczy poprawia się stan kosmków jelitowych, uszczelniają nam się te jelita. Te substancje, które są w jelitach odżywcze, przestają nam wyciekać na zewnątrz i przestaje ten nasz organizm być w takim stanie zapalnym. I ten program właśnie różni się od takich programów, gdzie macie samo oczyszczanie czy samo jakieś odchudzanie, bo to tak na dobrą sprawę nie jest program odchudzający, ale mimo wszystko to przy tym programie też można pozbyć się paru centymetrów w obwodach i paru kilogramów. Tutaj nie obiecujemy jakichś szklanych gór i <laughs> nie wiadomo jakich rewelacji, ale zawsze z 2-3 kilogramy można zgubić przy tym programie. No i co najważniejsze, to jest to, że ten program oczyści wasz organizm ze złogów, z toksyn i zacznie nasz organizm przez to lepiej funkcjonować. A do tego mamy dołączone białko, które w czasie tego programu nie pozwala naszemu organizmowi samemu sobie szkodzić, zjadać własnych mięśni, bo dzięki temu, że mamy to białko, ono nam też dożywia organizm. To tak jakby w skrócie. Nie chcemy tego live'a przedłużać za bardzo. Chcemy Was zaprosić właśnie do tego i trochę zachęcić, żeby ten program razem z nami przeprowadzić. Na tej naszej grupie facebookowej będziecie dołączeni, jeśli tylko się zdecydujecie na ten program. No i Aniu, powiedz też, dla kogo ten program jest przeznaczony.
To jest tak naprawdę dla wszystkich osób, które chcą zadbać o swoje zdrowie, o energię, taką wewnętrzną energię, bo pozbywając się tych wszystkich toksyn, pozbywamy się wielu dolegliwości, których na co dzień nie odbieramy, że coś jest nie tak, tak? Więc generalnie to jest też dobre dla osób, które chcą zacząć prawidłowo dbać o siebie, zacząć się prawidłowo odżywiać. Program C9 przez 9 dni budujemy w sobie zdrowe nawyki, zarówno żywieniowe, jak i te nawyki, które pomagają nam pić wodę. Tu, tak jak mój przypadek, ja wcześniej piłam bardzo mało wody, dzisiaj jest to dawka zalecana i nie czuję, jakbym była przepełniona albo przelana, tylko czuję naprawdę dobre nawodnienie organizmu.
Mhm.
To zresztą widać po mnie, widać po mojej cerze, ciało, więc wszystko to jak najbardziej tak. I to, co wspomniałaś, Ewa, zwłaszcza te białko, które ja stosuję na co dzień.
Ono
Poza programem jeszcze. Mhm.
pozwala mi przetrwać tak naprawdę każdy jeden dzień w mojej pracy i dni treningowe. Dzisiaj jestem po treningu, po prawie 2 godzinach zajęć, gdzie opaska moja, zegarek mój zmierzył mi, że spaliłam ponad 680 kalorii, więc to intensywny trening i żeby nie zjadało mięśni, tylko właśnie były one zregenerowane i nie mieć zakwasów na następny dzień, to po prostu jest świetne.
Mhm.
Więc generalnie program jest przeznaczony dla osób, które chcą zmienić, wprowadzić zdrowe nawyki i zmienić taki codzienny swój styl życia na ten zdrowy, bardziej zdrowy i świadomy.
Mhm. A ja chciałabym jeszcze dodać, słuchajcie, że teraz jesień jest najlepszą porą na to, żeby takie programy oczyszczające przeprowadzać, dlatego że przy okazji tego programu i wejścia na wyższy poziom energii zadbacie też o swoją odporność, bo jeśli zadbamy o swoje jelita, oczyścimy te jelita i dożywimy nasz organizm, to pamiętajcie, że w jelitach znajduje się 70-80% odporności. Więc tu też będzie właśnie ta korzyść dla waszego organizmu, że jesienią nie zaczniecie za przeproszeniem smarkać i przetrwacie <laughs> w zdrowiu zimę, a jeśli nawet złapie was jakaś infekcja, to będzie ona krótsza i łagodniejsza. Więc co, Aniu, zapraszamy Was do kontaktu z nami.
Tak, zapraszamy.
Zapraszamy do tego wyzwania, które rozpoczyna się 12 października. Zgłoście się tutaj do nas i do osób, które tutaj też odezwą się do Was. Zapraszamy właśnie zachęcamy do rozpoczęcia z nami tego programu, tego wyzwania w grupie Siła, więc też na Facebooku będziecie mieć wsparcie pełne i pomoc, i doradztwo. Zawsze możecie tam zadać pytanie, a pamiętajcie, że właśnie w grupie robi się takie wyzwania lepiej. Coś, Aniu, na koniec?
Najlepiej. Tak, przede wszystkim jest właśnie to wsparcie, ta energia i pewność, że nie zostajemy sami z problemem, który się pojawi, tak?
<laughs>
Więc mamy pełną taką opiekę.
Mhm, dokładnie. Dobrze, to na tym skończymy nasze spotkanie tutaj. Zapraszamy Was, osoby, które właśnie nas tutaj zaobserwują, do kontaktu, no i do naszego programu Do Lepszego Życia. Dziękuję Ci, Aniu, za spotkanie. Pa.
Dziękuję. Pa.